Witam Państwa bardzo serdecznie. Dominik Waszek, kłaniam się nisko. Tematem dzisiejszego odcina będzie szczęście, a ściślej jego brak. I będę tutaj Państwa zachęcał, czy też proponował nieśmiało pewne ćwiczenie, które trochę ten koncept odwraca. O co chodzi? Otóż mm, proponuję, żebyście Państwo y, dzisiaj, kiedykolwiek to oglądacie, dzisiaj do końca dnia i jutro przez cały dzień byli nieszczęśliwi. Bądź nieszczęśliwy. Zamiast udawać, że jesteś szczęśliwy, zamiast chcieć być szczęśliwym na siłę, zamiast uciekać od tego uczucia, że jesteś nieszczęśliwy i coś tam w tobie nie gra, to zrób inaczej. Dziś i jutro, przez te półtora czy dwa dni zrób inaczej i bądź świadomie, specjalnie, intencjonalnie nieszczęśliwy. Co niby miałoby to dać? Pewnie sobie Państwo zadajecie to pytanie. I słusznie, że je sobie zadajecie, ale ja na nie nie odpowiem. Nie odpowiem dlatego, że chciałbym, żebyście Państwo odpowiedzieli sobie na to pytanie sami pod wpływem i na podstawie tego właśnie doświadczenia, do którego Was zachęcam. Bądź nieszczęśliwy, bądź niezadowolony, bądź smutny, jeżeli jesteś smutny, rozgoryczony, rozczarowany, jaki tylko chcesz, bylebyś nie był szczęśliwy i zadowolony i ha, ha, hi, hi. To, co leży u podstawy tej propozycji, tego ćwiczenia, to jest taka sytuacja, którą ja obserwuję mm, ostatnio bardziej niż, niż wcześniej, więc myślę, że to, to się zmieniło w ostatnim czasie, w ostatnich latach. Otóż kiedyś, drodzy moi, w zamierzchłych czasach mojej młodości, zamierzchłych, em, była taka jakby obiegowa opinia, która tu i ówdzie krążyła, że jak człowiek pojedzie gdzieś no, na zachód, nie? Do R F N-u na przykład, albo do Ameryki, nie? Jak człowiek pojedzie i tam jak kogoś pytają, tak, tak no, no standardowo, konwencjonalnie, co tam u ciebie, to tam się wszyscy uśmiechają, tak i mówią, że, że świetnie, że fajnie, że super, że zajebiście. Natomiast w Polsce głosiła ta obiegowa opinia, że w Polsce to jak kogoś zapytasz, co tam u niego, to zaraz powie, że chujowo, albo zacznie narzekać, albo, albo zacznie gadać o polityce, albo o czymś tam i że mu źle, i że mu ciężko i tak dalej, i tak dalej.
No i potem nadeszło to nowe pokolenie. To pokolenie mniej więcej takie, takie w moich latach albo trochę młodsze, które to pokolenie no tak pra-, jakby pragnęło doskoczyć do tej amerykańskiej, zachodniej, R F N-owskiej poprzeczki i tak właśnie z uśmiechem być szczęśliwym na, jakby na zawołanie i zawsze, nie? Bo to jest jakiś obciach, żeby być nieszczęśliwym. I tak się utarło i tak się zrobiło. Trochę też za sprawą mediów społecznościowych i tego, że każdy tam pokazuje i chwali się swoimi sukcesami, jak to mu jest zajebiście i ka-, i każdy taki jest przeszczęśliwy. Na, na każdej, no trudno sobie wyobrazić, żeby ktoś pisał, że jest nieszczęśliwy. Ja przynajmniej dawno się nie spotkałem z, chociaż no, to się zdarza, ale nie tak często jak te opisy szczęścia. Nie spotkałem się, czy też rzadko się spotykam z tym, żeby ktoś pisał, że jest mu źle, że jest wkurwiony, że mu coś nie pasuje, <laughs> że, że mu po prostu jest w życiu źle. A szkoda. Em, więc częściowo wynika to z tego, że, że wyrabiamy sobie pojęcie o tym, jak inni ludzie mają, e, na podstawie tego, y, co widzimy w internetach. Częściowo też, y, na podstawie tego, że jeśli spotykamy się z kimś i nie jest to jakaś taka głębsza relacja, tylko taka bardziej powierzchowna, to przeważnie też ludzie opowiadają, że właśnie się uśmiechają tak po amerykańsku, mówią, że wszystko świetnie i rzucają, jaki to ostatni sukces odnieśli spektakularny. E, czy coś w tym złego? E, tak. <laughs> Głównie, głównie to, że mm, zdarza się i często się czujemy w tej sytuacji dosyć obco. To znaczy czujemy, że skoro cały świat się uśmiecha i jest taki szczęśliwy i taki zadowolony i tak mu jest przecudownie, a z nami, a my tak nie mamy, mimo że często czynniki zewnętrzne zdają się temu sprzyjać i no wydaje się, że skoro, nie wiem, no mamy zdrowe dzieci, pogodne i uśmiechnięte i partnera, który jest ekstra i stałą robotę i y, albo biznes, który świetnie prosperuje i, i, i daje dobre rokowania na przyszłość, no i wszystko do, dookoła nas gra i wszystko jest fajnie, a my i tak nie jesteśmy szczęśliwi i nie tryskamy optymizmem, no to coś musi być z nami nie tak, szczególnie, że przecież wszyscy inni, którzy mają mniej i są mniejsi w jakimś tam sensie, właśnie takim szczęściem emanują i tacy są radośni i tacy są zajebiści. Więc człowiek i łatwo, łatwo jest poczuć się zupełnie jakby no nieadekwatnym. Nie? Warto Warto mieć, mieć to na względzie, nie? Warto mieć na względzie to, że to jest pewne takie zaburzenie poznawcze, pewne, pewne przekłamanie, że tylko nam się wydaje, że, że to wszyscy są tacy bardzo szczęśliwi. No ale tak nam się wydaje, dlatego że mało kto, jak wspomniałem, mówi o tym, yy, że nie jest szczęśliwy i mało kto yy, jakby pozwala temu swojemu nieszczęściu wyjść z siebie na zewnątrz. Dawniej, jak mówię, w zamierzchłych latach mojej młodości bywało tak, że ludzie narzekali. Narzekanie też się znalazło na indeksie, w, na, na cenzurowanym, w, szczególnie w ostatnim czasie, bo to nieładnie narzekać, nie? Taki człowiek jest wtedy nieamerykański, taki niezachodni, bo narzeka. Ja Państwa zachęcam do tego, żebyście narzekali, żebyście narzekali do innych ludzi, żebyście narzekali do siebie, żebyście narzekali do, do swoich bliskich i swoich dalekich. I zobaczycie, że można się, możecie się zaskoczyć. Możecie się zaskoczyć tym, jaki piorunujący efekt to daje. Zarówno jeśli chodzi o, o psychologiczną stronę nas samych, jak i, jak i o relacje, które, które się wtedy buduje z ludźmi. Nie bójmy się narzekać i nie bójmy się y, mówić, co nam na wątrobie leży. Ehm, dlatego tym bardziej zachęcam Państwa właśnie do tego ćwiczenia. E, wracając do powodu, to jest on również, również taki, że kiedy człowiek czuje się nieadekwatny, kiedy czuje się inny, kiedy się czuje odmieńcem, bo wszyscy dookoła są szczęśliwi, a on nie, to bardzo często następnym krokiem jest to, że zaczynamy siebie za to oceniać. Zaczynamy siebie za to oceniać i zaczynamy niejako równocześnie wymagać od siebie tego, żebyśmy też byli szczęśliwi i byli zadowoleni. Więc mój komunikat dzisiaj dla Państwa jest taki. Jeżeli mimo tego, że jest zajebiście dookoła i powinieneś tryskać entuzjazmem, a ty się czujesz nieszczęśliwy mimo tego wszystkiego, to nie rób sobie problemu razy dwa. To znaczy, to bądź po prostu nieszczęśliwy. Bądź po prostu nieszczęśliwy, zamiast się oceniać, że jesteś nieszczęśliwy. Chciej być nieszczęśliwy, bo to jest zdrowe czasami. Dobrze jest być nieszczęśliwym, dobrze jest być smutnym, rozgoryczonym, rozczarowanym, dobrze jest mieć handrę i dobrze jest chujowo się czuć od czasu do czasu przynajmniej.
Robi to robotę o tyle, że sami Państwo zobaczycie. Nie będę uchylał rąbka tajemnicy, ale czekam na Wasze komentarze. Głównie od tych z Państwa, którzy mieli tą odwagę, żeby jednak spróbować i być nieszczęśliwym przez dzień lub dwa. Jeżeli tak się, tak się zdarzyło, to pewnie czegoś żeście się nauczyli przez ten czas, pewnie, pewnie jakieś obserwacje żeście Państwo poczynili. Jeżeli tak się zdarzy, jeżeli tak się zdarzyło, zapraszam do komentowania i dzielenia się tym, tym spostrzeżeniem. Myślę, że tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie będziemy się widywać częściej. Tak jak mówię, dzięki za, za komentarze, dzięki z góry, dzięki też za korespondencję, którą od Państwa dostaję. Tyle ode mnie, żeby nie przedłużać. Trzymajcie się ciepło, bądź nieszczęśliwy. Amen.